Podróżując przez Amerykę Południową, tu i ówdzie możemy spotkać polskich misjonarzy. Rodacy pracują w miastach i malutkich wioskach pośrodku gór. Rozwijają wciąż nie najlepiej rozumianą przez miejscowych wiarę katolicką i dbają o kwestie socjalne. Jednym z takich miejsc jest Marco, wieś w peruwiańskim regionie Junín. To głęboka prowincja, gdzie podstawę utrzymania wciąż stanowi wypas zwierzyny na andyjskich łąkach, prąd jest luksusem, a domostwa budowane są z ziemi. W tych warunkach mieszka, pracuje i cieszy się życiem ksiądz Maciej, proboszcz lokalnej parafii.
Nazywam się Maciej Słyż, jestem księdzem archidiecezji białostockiej. Tam pracowałem pięć lat i aby troszkę dać też i coś dla Kościoła powszechnego, postanowiłem wyjechać do kraju, gdzie no, księży wciąż brakuje, gdzie księża wciąż są, może nie w cenie, ale gdzie księża są wciąż w tej mniejszości i kraj jako taki wciąż cierpi na ten niedobór misjonarzy. No, sama historia mego pobytu tutaj to nie są lata, bo dopiero tu jestem pół roku, więc też i to, co mogę powiedzieć, też nie jest aż tak bardzo przesiąknięte doświadczeniem długoletnim. Trzeba pierw spytać, co robi polski ksiądz w Peru, ponieważ praca misjonarza jest zupełnie inna niż praca księdza, który pochodzi stąd. Nasza posługa głównie się skupia na podtrzymaniu życiu sakramentami ludzi, do których staliśmy posłani. Ponieważ tak naprawdę zawsze będziemy dla nich gringo, zawsze będziemy dla nich biali i kiedy będziemy chcieli coś wyprostować, coś naprostować, zawsze będziemy ci źli, którzy chcą coś prowadzić, coś spolszczyć. Od tego są raczej Peruwiańczycy, od tego są raczej ci, którzy tutaj się formowali, którzy się urodzili i jakby oni mają większą siłę przebicia. Dla nas wciąż to jest taki mur właśnie naszych białych twarzy, mur naszych tradycji, zwyczajów polskich, no, które często jest trudno porzucić. Święconka czy, czy, czy jakaś tam choinka, rzeczy, które powiedzmy dla nas się wydają tak naturalne, tutaj niekiedy no, mają po prostu inny wymiar bądź wyglądają zupełnie inaczej. Każdy dzień jest inny. Tutaj nie ma grafiku. To, co w Polsce miałem, pewny, pewien kalendarz, pewną agendę, kiedy wiedziałem wszystko, kiedy wszystko było poukładane, tutaj no, jest inaczej. Tutaj można wyjechać o godzinie dziesiątej na wioski właśnie, czy z mszą świętą, czy z sakramentami, czy po prostu by spotkać z ludźmi. No ale wracając o godzinie dziewiątej można zobaczyć, że jeszcze ktoś na ciebie czeka, bo ma sprawę do kancelarii, bo chce jakieś dokumenty, bo chce jakąś tam e, sprawę załatwić jeszcze dzisiaj, no bo jutro gdzieś wyjeżdża. Ale często ci ludzie nie szanują czasu ani swojego, ani innych, mogą czekać nawet i do północy. Aby mówić o wierze Peruwiańczyków, e, Należy poznać dobrze ich kulturę, bo to, co jest zaskakujące, u nich nie ma zbyt wielkiego podziału na to, co jest świeckie, co jest no, kościelne, religijne. Często fiesty, czyli te uroczystości, które oni organizują, nie mają rozróżnienia. Po prostu jest to święto jakiejś dzielnicy i chcą mieć mszę, chcą mieć jakąś tam właśnie liturgię, ale przy okazji też chcą się dobrze napić, chcą coś zjeść, chcą się zabawić i czasami trudno odróżnić ich potrzeby religijne od potrzeb typowo takich ludzkich. Chociażby wczoraj, przedwczoraj miała miejsce tutaj na placu przed kościołem fiesta w pięćdziesiątą rocznicę zawarcia małżeństwa przez dwoje ludzi. Święto trwało dwa dni, dwa dni tańców, dwa dni muzyki, śpiewów na placu. Ludzie, z tego co wiem, wierzący i praktykujący, ale na przykład nie widziałem ich w kościele, nie prosili nawet o błogosławieństwo księdza w tym, co jest w Polsce normalne, kiedy jest właśnie te pięćdziesięciolecie małżeństwa, jest to modlitwa błogosławieństwa, jest msza w jakiś sposób szczególna. W tym momencie tego akurat nie potrzebowali. I wcale nie mówię to o nich, że są niewierzący, po prostu akurat nie mieli takiej potrzeby. Czy wiara w Peru to jest na pokaz? No, bym tak nie powiedział. Po prostu trzeba poznać tych ludzi, że oni są bardzo emocjonalni. Oni lubują się w takich czasem wręcz tandetnych formach wyrazu swojej religijności, czy w ogóle swego bycia Peruwiańczykiem. Może ktoś mieć na taksówce napis „Chroń mnie, Panie Jezu”, ale wcale nie być katolikiem. Po prostu, no, tak wypadałoby napisać, akurat może ktoś by chciał to zobaczyć na moim samochodzie, bądź też po prostu kiedyś tam był katolikiem, bądź chrześcijaninem, no ale napis wcale tam nie, nie musi być zerwany tylko dlatego, że przestałem wierzyć. Wiara w Ameryce Południowej, wiara Latynosów jest bardzo emocjonalna. Często niektórzy mówią, że jest powierzchowna, chociaż nie, to jest trochę może e, powiedziane na wyrost, ale na pewno jest bardzo emocjonalna. Lubuje się właśnie w procesjach, w różnych formach zewnętrznych ukazywania swojej wiary. I często brakuje może tego pogłębienia. I właśnie to jest ten problem. Tym ludziom brakuje wciąż pogłębienia wiary, wciąż brakuje pogłębienia Ewangelii, którą przyjęli na Chrzcie Świętym. Wciąż pokutuje jeszcze chyba ta hiszpańska forma ewangelizacji, kiedy to misjonarze z Hiszpanii przybywali dwieście trzysta lat temu do jakiejś wioski, chrzcili wszystkich, kto w sumie nie uciekł akurat od nich i zostawiali ich samym sobie. Ktoś, kto nie był ochrzczony, no uważany był jest potępiony. Więc to nie było wcale takie myślenie, że akurat no, zróbmy jak najwięcej katolików, tylko ratujmy jak najwięcej ludzi, którzy by oni się nie potępili.
No ale niestety brakowało tej, tej sakramentalizacji, też i formacji. Ludzie byli ochrzczeni, ludzie przyjęli jak, jakieś tam wierzenia chrześcijańskie, ale one nie były ugruntowane, nie było czasu na to, ponieważ było tyle wiosek, które jeszcze wciąż są nieochrzczone. Także też trzeba zrozumieć i tamte czasy, tamtych ludzi, tamtą mentalność, no ale, no i niestety, ale to pokutuje, to pokutuje, że teraz często jest tak, że ludzie przychodzą swoimi dziećmi, którzy mają po lat dwanaście czy dziewięć, prosząc o chrzest. No bo akurat, bo się źle dziecko poczuło, bo powiedzmy zachorowało, no i może rzeczywiście to może pomóc, to może być lekarstwo na chorobę. No a właśnie nasza praca polega na tym, by teraz to, co oni przyjęli kiedyś tam, w jakiś sposób tradycyjny przez swych rodziców, tych, którzy byli przed nimi, teraz by to, co mają już, wiarę czy, czy sakramenty, by pogłębić. By im pokazać oczywiście potrzebę spowiedzi, mszy świętej, komunii świętej, modlitwy, bo często jest tak, że przychodzi jakaś kobieta do spowiedzi przy okazji jakiejś mszy świętej za zmarłych i się okazuje, że owa kobieta w spowiedzi nie było czasu swego ślubu. Minęło czterdzieści lat czy lat pięćdziesiąt i nie, nie, nie była u spowiedzi. Byli księża w danej miejscowości, wiosce, a nie było takiej potrzeby. Nawet nie było świadomości tego, że jest to potrzebne. Dopiero potem właśnie wkracza, wkracza nasza ewangelizacja, wkracza na nasze to działanie, by im pokazać, że to nie chodzi tylko o bycie ochrzczonym, chodzi także, by ta wiara miała sens. Oczywiście mieszkańcy Peru są bardzo religijni. To nie jest tak, że są niewierzący, to nie jest tak, że oni są no, niezaciekawieni wiarą. Nie. Właśnie religijność u nich jest bardzo ważna. Tylko jest problem tego, czy oni sami potrafią nazwać swoją religię, czy oni potrafią się na którąś z nich zdecydować. Przez długi czas jeszcze pokutowały tutaj konsekwencje wielu sekt, zwłaszcza z Ameryki Północnej, z U S A, które nachalnie przyciągały na swoją stronę, no, przywożąc całe kontenery butów, bądź ubrań, bądź jakichś innych rzeczy, tylko za to, by się właśnie przeszli na, na, na stronę danej wspólnoty. Nie chodziło tutaj wcale o danie im podstaw wiary, tylko przyjeżdżało kilkunastu ludzi z tirami ubrań, tirami powiedzmy jedzenia, czy jakichś tam narzędzi pracy i to byłaby nagroda, czy też powiedzmy można powiedzieć premia za przejście na daną religię. I często tak się działo, że ksiądz po iluś tam miesiącach wracając do danej wsi, ponieważ no, praca niekiedy bywa tak, że się jeździło po różnych wioskach, tydzień w jednej, miesiąc w drugiej, tak jak, jak była potrzeba. No i kiedy można było w jednej wsi nie być przez pół roku nawet, no ale się w końcu do niej wracało. No i nagle okazuje się, że dana wspólnota, dana wieś już nie jest katolicka, bo pół roku temu przyjechali z danej sekty i ich zwerbowali do siebie. Kościół, który wybudowali księża, powiedzmy misjonarze, już nie jest nagle katolicki. Odebrali go właśnie na potrzeby własnej tej wspólnoty. No to boli wtedy, no bo tak naprawdę nigdy, przynajmniej z tego, co czytałem i z tego sam, co widzę, nie staraliśmy się, powiedzmy, tych ludzi przekonywać w jakikolwiek sposób materialny. Często jest tak, że mówi się, że Kościół więcej bierze niż daje, chociaż też to nie jest prawda, bo yy, z tego, co słyszę, widzę i, i sam powiedzmy odczuwam, to więcej czasami wkładasz w tę misję z własnej kieszeni, z tego, co zrobisz w Polsce, niekiedy przez, na własnym urlopie. Jedziesz na trzy miesiące do Polski na urlop, ale to jest czas pracy, czas, kiedy jeździsz po parafiach, prosisz, wręcz żebrasz o pieniądze, dlatego, bo budujesz kościół, budujesz szkołę, budujesz szpital, budujesz jakiś, jakąś stołówkę. I nie są pieniądze, powiedzmy, dla ciebie, nie są to pieniądze, powiedzmy, dla misjonarzy, tylko dla danych wspólnot, do których jesteś posłany. I często, no, gdy wracasz po jakimś czasie, nagle okazuje się, że to już nie jest twoje. Czy tu są obecne wierzenia inkaskie? Tutaj jest obecnych wiele wierzeń. Tu jest, można powiedzieć, taka wielka meskla, taka wielka mieszanka różnych wierzeń. Do tej pory niekiedy mamy z tym problemy, bo jedna osoba może jednocześnie z rana być na mszy świętej, wieczorem pojechać złożyć ofiarę Pachamamie, czyli powiedzmy tej wielkiej si- sile natury, a też jeszcze przed snem odmówić jakąś tam inną mantrę, powiedzmy jakiemuś innemu bóstwu. Chociaż to już nie jest takie, no, powszechne i częste. Kiedy przychodzi choroba członka rodziny, są w stanie pójść, zamówić mszę świętą, ale też pójść potem do jakiejś wróżki, do jakiegoś szarlatana i też prosić jego o pomoc. Taka pewna rozbieżność, która wciąż tutaj jest i, i boli.
Parę domów dalej mieszka polska rodzinka misyjna. Edyta i Michał wraz ze swoimi córkami, Martynką i Sarą. Ta ostatnia urodziła się już na ziemi peruwiańskiej, bo rodzice opuścili ojczyznę ładnych parę lat temu, aby krzewić swoją wiarę na dalekiej ziemi. W Marco rodzinka mieszka od paru miesięcy, a razem z nią Ślązaczka Magda i Peruwiańczyk Robert.
Mieszkamy w Marco od sześciu miesięcy. Założyliśmy tutaj organizację Familia Misionera, tutaj na zasadach peruwiańskich. I to są góry, to są Andy na trzy i pół tysiąca nad poziomem morza.
Pomagamy tutaj księdzu polskiemu organizować też parafię, a oprócz tego zajmujemy się prowadzeniem świetlicy dla dzieci. Ja prowadzę zajęcia w gimnazjach po polsku. W gimnazjach prowadzę zajęcia biegowe. Zajmujemy się też osobami niepełnosprawnymi, pomagamy poprzez naturalne sposoby leczenia, głównie dietą, leczyć no, te choroby, które oni mają, głównie jakieś choroby cywilizacyjne.
Nie zajmujemy się jakby ogółem, tylko indywidualnymi osobami. Jakby skupiamy się na jednej albo dwóch rodzinach i im staramy się pomagać. Jakby no indywidualnie, tak? Podchodząc do, do człowieka.
Mamy tutaj pod naszą opieką Noego. Jest to osoba z guzem mózgu. Lekarze spisali go już na straty tak naprawdę. No a my zajęliśmy się nim i oprócz leczenia pomagamy też rozwijać jego życie duchowe. Służymy jemu i całej jego rodzinie. No i po dwóch miesiącach kuracji są już pierwsze efekty. No, z powrotem wracają mu funkcje życiowe, takie jak ma paraliż lewej strony i, i, i praktycznie już był cały czas w łóżku, nie mógł się ruszać. Teraz po dwóch miesiącach już chodzi sam o jednej kuli. No i też jakieś tam pierwsze powoli przebłyski widzenia, ponieważ guz też uciska ośrodek wzroku i coś tam się zaczyna dziać z tym wzrokiem. Czasami ma jakieś, że widzi inne kolory, coś się dzieje z tym wzrokiem. No to jest jednak, będzie trochę trwało, podejrzewam, jeżeli w ogóle uda się go uzdrowić, ale widzimy efekty i pracujemy z nim w tej kwestii. No poza tym ja pracuję z, z kilkoma osobami właśnie, rozwijam ich biegowo. To są bardzo biedne rodziny i, i, i też w tej chwili jesteśmy na etapie gromadzenia środków na pomoc im, żeby mogli mieć śniadanie, obiad. No to wszystko tak tutaj się powoli rozwija. Naszym takim celem jest działanie tak, jak działał Pan Jezus. On skupiał się na jednostkach.
Osoby, z którymi pracujemy, to są głównie poganie, chociaż większość w Peru mówi o sobie, że, że jesteśmy katolikami. Natomiast to jest taka wiara powierzchowna bardzo, typu przyklejanie naklejek, Bóg mnie kocha i, i jakiś tam figurek. Natomiast jeżeli chodzi o, o sakramenty, o uczestniczenie we mszy świętej i uczestniczenie w życiu parafialnym, no to jakby tego nie ma. Bardzo ciężko jest z tym. Także w większości to są poganie ze swoimi tradycjami.
Nie mają takiej osobistej relacji z Panem Bogiem. To jest wszystko na takiej zasadzie, no jak ja bym dzisiaj powiedział, że jestem kosmitą, prawda? I, bo mi ktoś tak powiedział, nie? Ale no naprawdę nie jestem kosmitą. Więc oni tak samo sobie mówią, że są chrześcijanami, że są katolikami, że są, nie wiem, ewangelikami, protestantami, ale To jest tylko raz w roku, na przykład jak jest jakaś fiesta i mają jakieś święto, idą do kościoła, bo, bo tak chodzą, ale nie mają zielonego pojęcia o tym, czym jest Bóg, czym jest wiara, czym jest Chrystus. No Noe na przykład jest ewangelikiem, no ale też jakby to jego życie duchowe nie jest bardzo rozwinięte. Nie, ludzie tu generalnie nie rozumieją. Tutaj brakuje ewangelizacji i myślę, że nie bez przyczyny Jan Paweł drugi tutaj chciał zacząć właśnie nową ewangelizację i tutaj to wszystko zaczęło się rodzić. I zaczyna powoli to przynosić pierwsze efekty, aczkolwiek no bardzo trudno jest tutaj przebić się przez ten mur tych ludzi, ale da się, bo to Pan Bóg przebija te mury, nie my. Życie w Peru jest bardziej surowe, że tak powiem. No, jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do, do komfortów, do, do jakiegoś takiego życia bardziej wygodnego, to w Peru będzie się czuł bardzo, bardzo źle. Co może przeszkadzać, to totalny brak dyscypliny, totalny brak jakiejś organizacji czegokolwiek. Tutaj wszystko ma swój czas, nikomu się nigdzie nie śpieszy. Wszystko może, jak się dzisiaj nie załatwi, to można jutro, więc ludziom z Europy, którzy żyją w jakimś tam zdyscyplinowanym czasie, tutaj po prostu nie przyszedł, to nie przyszedł. Trudno, jutro może, za tydzień, za dwa tygodnie przyjdzie i nie ma problemu. I nikt się tutaj tym nie przejmuje. No to nas na początku denerwowało.
Najpopularniejsze słowo to tutaj jest mañana, czyli jutro. Wszystko zrobi się jutro. Także my już do tego się przyzwyczailiśmy i też jako Europejczycy nie powinniśmy z naszego punktu widzenia tutaj tych ludzi oceniać, tylko tolerować i powolutku przyzwyczajać się do tego wszystkiego, bo taka jest ich natura.
Dużym błędem też tutaj ludzi, misjonarzy przyjeżdżających do, do Peru jest chęć przerobienia Peruwiańczyka na Polaka albo na Europejczyka. A jest to niemożliwe wręcz i nie chcemy zmieniać tej kultury. No bardziej my musimy się przestawić na ich myślenie. Utrzymujemy się tutaj, podobnie jak i księża misjonarze, z datków ludzi dobrej woli. Kiedy jesteśmy w Polsce, organizujemy niedziele misyjne. Mamy swoją stronę internetową rodzinka misyjna kropka p l. Tam na tej stronie też mamy dane tak kontaktowe, dane do wsparcia. No i dzięki też niedzielom misyjnym i wsparciu ludzi dobrej woli zbieramy też finanse na, na pomoc tutaj ludziom, na nasze działania.
A planujemy tutaj zostać no, minimum dziesięć lat, natomiast tak naprawdę to jest wszystko wola Pana, także tak jak On będzie chciał, tak i my zrobimy. Także to wszystko jest jeszcze wielką niewiadomą, natomiast na pewno nie, nie możemy od razu wyjechać, także tutaj trzeba parę lat pobyć, żeby to w ogóle przyniosło jakieś efekty. Także no, na pewno parę lat.
Wszystkich zainteresowanych tematem odsyłamy na stronę w w w kropka rodzinka misyjna kropka p l, gdzie można poczytać o działalności świeckich misjonarzy w Peru, obejrzeć zdjęcia z Marco, a także wspomóc Polaków finansowo. Za uwagę dziękuję, Filip Faliński.